Witajcie! Dzisiaj mamy dwa lata od powstania koronawirusa w Polsce i dzisiaj sobie zobaczymy, jak powstał koronawirus. Jest to specjal koronawirusowy, ale zanim zaczniemy, strzelcie łapeczkę w górę, subika na kanale, ponieważ brakuje nam jednego subika do pięćdziesięciu, a wtedy będzie dużo specjali i po prostu jeżeli chcecie drugiego i czwartego marca historii pierwszego zakażenia w Polsce, to dajcie znać w komentarzach, ale najprawdopodobniej taki odcinek się w tych dniach pojawi, a my po prostu przechodzimy do oglądania.
To jest Wuhan, miasto we wschodnich Chinach, w którym mieszka jedenaście milionów mieszkańców. Oficjalnie podaje się, że to stąd wziął się nowy koronawirus, który aktualnie roznosi się po całym świecie. Liczba przypadków tego zakażenia ciągle wzrasta, pomimo wszelkich prób powstrzymania go. Oto historia, jak COVID dziewiętnaście stał się pandemią. pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, według raportu dziennika medycznego Lancet, do jednego ze szpitali w Wuhan zgłosił się pacjent z wirusowym zapaleniem płuc. To był prawdopodobnie pierwszy udokumentowany przypadek wirusa.
Ciekawe.
W ciągu miesiąca następuje seria zapaleń płuc z niewiadomej przyczyny, co powoduje stan alarmowy w mieście.
Co o tym myślicie?
Symptomy są te same: gorączka, trudności z oddychaniem i suchy kaszel. trzydziestego pierwszego grudnia chińskie władze zamykają targ Huanan po odkryciu, że źródłem zakażeń mogą być sprzedawane tam dzikie gatunki zwierząt. piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku liczba zachorowań w Wuhan wynosi pięćdziesiąt dziewięć, z czego siedem z nich jest bardzo ciężkich. Chińskie władze poddają wszystkich kwarantannie oraz identyfikują sto sześćdziesiąt trzy osoby, które miały z nimi kontakt. ósmego stycznia według artykułów w mediach tamtejsi naukowcy odkryli, że pacjenci są zarażani nową odmianą koronawirusa. Koronawirusy to szeroka rodzina wirusów, do której zalicza się zwyczajna grypa i przeziębienie. dziesiątego stycznia media raportują pierwszy przypadek śmierci wywołany nowym koronawirusem. W Chinach narastają obawy, czy uda się zatrzymać jego rozprzestrzenianie przed chińskim Nowym Rokiem, największym świętem w Chinach, podczas którego dziesiątki milionów osób podróżuje po kraju.
Słyszysz, Oliwier?
Wuhan to jedno z centrów produkcyjnych w Chinach, które jest połączone z innymi miastami przez sieć szybkich kolei o długości trzystu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów oraz międzynarodowym lotniskiem obsługującym dwadzieścia pięć milionów pasażerów rocznie, które łączy trzydzieści miast na całym świecie.
Między trzynastego a dwudziestego trzeciego stycznia przypadki nowego koronawirusa pojawiają się w różnych miejscach Azji. W Tajlandii, w Japonii i w Korei Południowej. dwudziestego pierwszego stycznia W H O rozpoczyna codzienne raportowanie ze statusem dwustu osiemdziesięciu dwóch osób zakażonych w czterech krajach. Dwa dni później Wuhan zostaje objęty kordonem sanitarnym i wszystko zostaje zamknięte. Odwołane są wszystkie wychodzące połączenia kolejowe i lotnicze oraz zawieszony transport publiczny. Dzień przed początkiem chińskiego Nowego Roku. Następnie Chiny zamykają piętnaście kolejnych miast. trzydziestego stycznia W H O ogłasza stan zagrożenia zdrowia publicznego o zasięgu międzynarodowym.
I'm declaring a public health emergency of international concern over the global outbreak of novel coronavi- coronavirus.
Ogłaszam zagrożenie zdrowia w zasięgu międzynarodowym przez wybuch epidemii nowego koronawirusa.
The main reason for this declaration is not because of what is happening in China, but because of what is happening in other countries.
Głównym powodem tej deklaracji nie są wydarzenia w Chinach, ale to, co się dzieje w innych krajach.
Na ten moment jednak większość krajów nie zdaje sobie sprawy, że niewielkie liczby przypadków będą miały ogromne skutki. czwartego lutego następuje szczyt przyrostu nowych zachorowań w Wuhan, co było rezultatem radykalnego zamknięcia, szerokiego testowania i budowy tymczasowych szpitali. jedenastego lutego W H O nadaje nazwę nowemu wirusowi. Od tej pory oficjalna terminologia to COVID dziewiętnaście, co pochodzi od słów Corona, Virus, Disease i rok powstania, czyli dwa tysiące dziewiętnasty. Trzy dni później umiera pierwsza osoba w Europie i jest to zdiagnozowany osiemdziesięcioletni turysta z Chin. Poza Chinami zarejestrowano już pięćset pięć przypadków zakażenia. dwudziestego pierwszego lutego pojawia się znaczne ognisko wirusa w Korei Południowej, co łączy się z sektą kościoła Shincheonji i trzydziestym pierwszym zdiagnozowanym chorym, który zaraził ponad tysiąc sto osób. W kolejnych dniach widzimy setki raportów z różnych krajów. czwartego marca uruchomiona została strona, na której na bieżąco można śledzić statystyki zachorowań w Polsce. Jednocześnie tego dnia polski minister zdrowia Szumowski potwierdził pierwszy przypadek COVID dziewiętnaście w naszym kraju. Sytuacja na świecie drastycznie przyspiesza. We Włoszech notuje się prawie dziesięć tysięcy przypadków zakażeń dziennie. Rządy w końcu wprowadzają restrykcje i zamykają miasta. W tym czasie Chinom udaje się powstrzymać problem. Ostatni tymczasowy szpital zostaje zamknięty. jedenastego marca Polska zawiesza zajęcia szkolne i zamyka placówki oświatowe. dwunastego marca zostaje wprowadzony stan zagrożenia epidemiologicznego, a trzynastego marca zostaje ograniczona działalność restauracji i punktów usługowych. Cały świat walczy z pandemią i niestety w wielu miejscach rejestruje się kolejne rekordy zakażeń i przypadków śmiertelnych.
Gospodarki wszystkich krajów zwalniają, więc rządy szykują pakiety ochronne. U S A zamierza przekazać wszystkim gotówkę, a duński rząd będzie płacił do dziewięćdziesięciu procent pensji pracownikom, jeśli pracodawca utrzyma miejsce pracy. Pomimo ogromnych środków i poświęceń, wirus dalej się rozprzestrzenia i niestety nic nie wskazuje na to, żeby kryzys miał się szybko skończyć. dwudziestego szóstego marca ilość zakażonych przekroczyła pół miliona. Cześć, potrzebuję jeszcze trzydzieści sekund Twojego czasu. Robię ten film, ponieważ brakuje mi rzetelnych, ciekawie zrealizowanych, ale krótkich w formie informacji w polskich mediach, na przykład na temat koronawirusa. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli rezonuje z Tobą ten pomysł, to kliknij subskrypcję albo poleć swoim znajomym, to bardzo mi pomoże rozwinąć ten kanał i robić kolejne materiały, bo to jest mega dużo pracy, dużo researchu, animowania i wszystkiego. Nie będę tym zanudzał. Poproszę Cię o wsparcie. Dzięki.
Yy, więc tak. No, no co powiedzieć? Nie fajnie. Yy, więc tak. To może nawet taki krótszy odcinek, ale pamiętajcie o łapeczce w górze, subika na kanale, jak powiedział y, tam. Y, więc y, ja się z wami żegnam. Pa, pa!